Cykl Włocławski Mistrz Kierownicy sięga nawet początku lat dwutysięcznych. On później miał krótką przerwę, ale no, powiedzmy, że z przerwami od tych dwutysięcznych lat działamy. Jest to cykl taki no, dla zupełnych kierowców amatorów, tak? Ma na celu podnoszenie swoich umiejętności jazdy, no, wzbudzenie jakiejś tam rywalizacji, e, ogólnie fun dla, dla uczestników. Dzisiaj mamy akurat trzynastu uczestników. E, oni są e, no, z, z regionu kujawsko-pomorskiego głównie, tak, bo e, ta impreza jest zaliczana też jako runda Mistrzostw Okręgu Bydgoskiego w Super Sprincie. E, jest to taki cykl, który odbywa się w Grudziądzu, w Toruniu, no i właśnie we Włocławku. E, dzisiaj znajdujemy się na czwartej rundzie tego cyklu. Motorsport, myślę, że to jest no, fajne, fajna zabawa, tak? Wszystko, co tutaj robią uczestnicy, na pewno przekłada się na to, że oni nie szaleją na ulicach, że wyszaleją się tutaj, że na ulicach mają większe, większe umiejętności. Także myślę, że to głównie, głównie. No i no, jak komuś płynie benzyna we krwi, no to ma z tego naprawdę wielki, wielki fan, tak? Dużo kierowców, amatorów tutaj właśnie przyjeżdża po to, żeby, żeby poczuć ten, ten, tą adrenalinę, tak, za kierownicą.
Sprowadza mnie tutejsza impreza, jest to ostatnia runda Super Sprintu. E, przyjechałem dlatego też, żeby się pobawić, e, bo to jest już w zasadzie ostatni, ostatnia impreza w tym roku dla mnie. A druga sprawa jest taka, że e, zajmuję na tą chwilę pierwsze miejsce w klasie w Super Sprincie i trzecie miejsce w generalce też w Super Sprincie. Myślę, że pozycja <laughs> zostanie utrzymana po dzisiejszej imprezie, chociaż wyników jeszcze nie ma. Od zawsze lubiłem auta, a jak zacząłem jeździć, jak zaczynałem, to było zwykła, zwykła osobówka, w kombi nawet bym powiedział. No i z imprezy na imprezę było coraz fajniej.
Jeżdżę dwa lata już e, samochodem B M W E trzydzieści sześć, trzy litry. E, jeździłem zawodowo też w gokartach, e, mam mistrza Polski, e, mam wicemistrza i wicewicemistrza. Jak miałem dwa i pół latka, e, wsiadłem do gokarda pięćdziesiątki, później, e, sześćdziesiątka piątka i sto dwudziestka piątka, jak miałem dziesięć lat około. W ściganiu jest rywalizacja też dla osób takich, które mają cierpliwość i w ogóle. No i to jest super zabawa, spotkać się z kimś i tak pojeździć sobie. W przyszłości, e, chcę, ch-, chciałbym jeździć, e, drifcie, e, najlepiej Drift Masters, e, zbudować nowo driftowóz jakiś.